Zakaz zgromadzeń obejmujący wszystkich Polaków został przedłużony przez rząd. Łukasz Szumowski i Mariusz Kamiński nie mówią, jak długo jeszcze potrwa. Utrzymywanie rygorów sanitarnych potrwa jeszcze przez jakiś czas. Obywatele pozostawieni zostali w niepewności. Pozostaje nam tylko czekanie na informację o terminie wygaśnięcia zakazu. Zakaz zgromadzeń, który obejmuje wszystkich obywateli Polski, zostanie podtrzymany, ogłosił rząd podczas piątkowej konferencji. Minister Mariusz Kamiński powołał się na fakt, że rządzący odpowiedzialni są za bezpieczeństwo obywateli w dobie epidemii koronawirusa. Mowa szczególnie o manifestujących i o imprezy masowe. Nie podano terminu, do którego obowiązywać będzie zakaz. Zakaz zgromadzeń podtrzymany przez rząd. Jesteśmy odpowiedzialni za bezpieczeństwo zdrowotne wszystkich obywateli. Uczestnicy manifestacji trafiają do komunikacji publicznej, spotykają się ze znajomymi, idą do pracy. Nie możemy pozwolić, aby kluczowy element walki z pandemią uległ poluzowaniu, powiedział podczas konferencji Kamiński. Ministrowie uargumentowali przedłużenie obostrzeń wokół imprez masowych. Według Łukasza Szumowskiego, zgromadzenia tego typu nie sprzyjają zachowaniu odpowiedniego dystansu społecznego, a późniejsze procedury związane z dochodzeniami epidemiologicznymi są utrudnione. Kropka. Jak widzieliśmy ostatnio w Seulu, wystarczy jedna osoba, żeby zarazić sto. Organizowanie zgromadzeń i imprez oznacza ryzyko dla wszystkich uczestników. Chcielibyśmy, aby Polska jak najszybciej wróciła do normalności, w związku z tym utrzymanie reżimu sanitarnego i utrzymanie epidemii w ryzach leży w interesie nas wszystkich, powiedział Szumowski. Mariusz Kamiński także podtrzymał dotychczas utrzymywane stanowisko. Zakaz gromadzenia się dużej grupy obywateli w jednym miejscu jest podstawową i elementarną częścią ograniczania pandemii.
Minister złożył także podziękowania na ręce policji, która w ostatnim czasie zajmuje się egzekwowaniem stosowania się do obostrzeń nałożonych przez rząd. dwa. Przy okazji podziękowań odniósł się również do propozycji podwyższenia kar za znieważenie funkcjonariusza, naruszenie jego nietykalności cielesnej, bądź czynną napaść. Niestety żaden z ministrów nie podał konkretnej daty zniesienia niekomfortowych zakazów. Pozostaje więc czekać i obserwować najnowsze doniesienia na temat luzowania obostrzeń. Źródło: gov.